Czy wy też macie tyle prania? <laughs> Super, co? Traktor pojechał, a tyle mamy ziemniaczków posadzonych. Czekajcie, ile to będzie rządków do zbierania? 1, 2, 3, 4. Bo to się liczy tak podwójnie. Później jak się kopie ziemniaki, to kopaczka po dwa rządki kopie. Czyli ile to było? 4, tak? 4, 5, 6, 7, 8, 9. O, zobaczcie, tu nawet jeszcze ziemniaczki nie przysypane. Muszę wyjąć rękawiczki i je trochę tutaj, poczekajcie, przysypać. No, o, muszę je tu przysypać. Tu następny, o, widzicie, i tu kolejny, i jeszcze kolejny, i jeszcze kilka. Ale to tak czasami się zdarza, wiecie? O, grunt, żeby było przykryte, wtedy będzie ok. Dobra. A już widzicie, o. Ile mówiłam? 9, tak? 9 rzędów do kopania. To niedużo. Jeden dzień i podzbierane, nawet nie. W zeszłym roku też zbierałam sama. Nie, chyba 2 godziny zbierałam. I też mniej więcej taka sama ilość była. No dobra. O, tam jest plac zabaw. Dzieciaczki są w domku, bo się zrobiło trochę chłodno. Zresztą siedziały trochę na dworzu. No to poszły do domku. Dobra, idę też.
Dobrze. Gdzie teraz tego? Wszystkie były już użyte.
No bo to są farbki Agatki, to wiesz.
Otwórz. Wow.
Ale masakra, co? <laughs> Trochę mam tu sprzątania. Ale co tam. A tu widzicie narzędzie zbrodni. Idę dawać, bo już koleżanki się nie mogą doczekać. <laughs> Super, co? Jest.
Agatka! W tak zwanym międzyczasie chciałam Wam powiedzieć, żebyście subskrybowali mój kanał. Będzie mi bardzo miło. Byłoby fajnie, jakbyście komentowali i lajkowali. Wiecie, że ja się na tym nie znam, ale gdzieś to chyba ma znaczenie dla zasięgów, więc prosiłabym Was bardzo o to. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. To wszystko jeszcze mnie czeka dzisiaj do złożenia. A potem do powieszenia jeszcze jedna pralka. Wiecie co? Zastanawiam się nad czymś, ale to zaraz Wam opowiem. Poczekajcie. Jesteśmy u nas na tarasie. Chciałabym Wam pokazać, co chciałabym zrobić, jeśli chodzi o to pranie. Spójrzcie, tutaj pod belką chciałabym umieścić takie linki, takie ściągane, nie wiem jak to nazwać, takie wysuwane, o tak. I chciałabym ich mieć, nie wiem, ze dwie sztuki, czyli razem 10 linek. No myślę, że to wystarczy. Mam nadzieję, że wystarczy. Co myślicie? Kanapka wkroczy na salony. Agatka ma ochotę na kanapkę z dżemem truskawkowym. Więc robię. A teraz chwila prawdy. Czy wy też macie tyle prania?
Składam to tak byle jak, ale nie oszukujmy się, za chwilę to znowu będzie używane, także wiecie, nie ma co do tego dorabiać jakiejś historii i tyle. Przynajmniej takie jest moje zdanie. I tyle. Możecie zobaczyć, że tutaj mam bardzo dużo spodni Agatki i Grzesia, ale powiem Wam, że ja ubieram, tak?
Mama!
Poszła. Ja ubieram spodnie najczęściej o takiej porze roku, gdzie jest tak, wiecie, troszeczkę zimno, podwójne. No dlatego się tak, wiecie, brudzi i dlatego tyle się zużywa i dlatego jest tego tyle prania. No co zrobić? Takie życie. Ale okej. Nie marudzę, nie narzekam. Mówię jak jest. I tyle. Coś chciałam Wam jeszcze mówić. Jak sobie przypomnę, to Wam powiem. Dobra. Zabieram się. Co?
Gdzie są drotki?
Schowałam.
No to daj mi jedną.
Mhm. Dobrze, zaraz. Odpakuj wtedy te rakietki, tak?
Rakietki.
No, ale delikatnie, tak? Będziecie grać?
Ale to ma te, mama, nasze to mają takie trampoliny.
Mhm.
Prawda? Ten trampoliny to będą lepiej skakać.
Tak, mają. Mhm.
Lepiej skakać wtedy.
Dobrze.
Lepiej skakać mogą.
Dobra.
Lepiej trampolina taka.
Tak. Tu mam ziemniaczki dla męża.
Męża?
Tak. A kto jest moim mężem? Kto jest moim mężem, Grzesiu?
No, tata. Gdzie rakietę?
Mhm. Aha.
Gdzie rakieta?
Dobrze, zaraz dostaniesz rakietę. Grzesiu ci da.
To będzie moje, a to twoje. A gdzie jest? To będzie twoje. Jeden tylko można. A siatówkę?
Siatkówkę? Nie, na razie nie gramy w siatkówkę, bo w siatkówkę tak ciężko w domku, tak? Zaraz wam dam te lotki, tak?
Jotki? To wspaniale, daj nam jotki dała. Ale jedną.
Dobrze, poczekajcie. Także tu mam ziemniaczki.
Nie.
Tu mam zamrożony sosik z kurczaczka.
A lunowiatrak.
A ja mam nowy.
Ugotujemy,
A ja mam nowy.
odmrozimy sosik i będzie pół obiadku, bo tam jeszcze mam w piekarniku kurczaczka, także myślę, że będzie smacznie.
Ej, już stoi.
Dobra, okej.
I stajesz.
Ja wiem, że powinno się wrzucać do gotującej się wody, no ale wiecie, nie zawsze jest na to czas. Czasami trzeba zająć się o takimi tutaj małymi postaciami. No, to co?
Mama, no daj nam jedną lodę.
Dobrze, już idę. Tak rozmyślałam sobie, co ja właściwie na tym internecie chcę robić, co ja chcę Wam powiedzieć. I doszłam do wniosku, że chyba takie dla mnie najprzyjemniejsze, coś, co mi sprawia przyjemność, to jest takie daily vlogi. I chyba tak to będzie wyglądało. No, to idę.